Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Big Boyem będziemy wykonywać zadania tygodnia drugiego i rozpoczynamy od zadania z jaskinią ubawu, a mianowicie chodzi tutaj o wykonanie emotki przez 5 sekund w stylowym statku. W ogóle jak to nazwali? Stylowy statek.
Czemu po prostu nie sterowiec?
No, wiesz, stylowy sterowiec.
To sama litera. Fajnie.
Właśnie, jak tam to, że tam napisali ze statkiem, mi się od razu kojarzyło z tym Daily Bugle, nie? No bo tam masz statek na balonach, a tu masz sterowiec.
No. On się chyba nawet nazwał statek tam. Tam on się nazywał, czekaj.
To jest ten Heisenberg, czy jak on się nazywał.
Oni go nazwali Dragolot. Czemu w sumie statek?
Party.
No właśnie nie wiem.
Patrz, tutaj masz party. Party.
No,
Party hard, dobra. Zatańczę sobie. 5 sekund, 5 sekund emotkę. 5 sekund emotkę. Czemu ja nie mam głosu? <laughs> Głos mi wycięło, co jest? Dobra, pierwsze zadanie wykonane jest. Mam następny level, 111 level w drugim tygodniu. Lecimy po 500. No i przechodzimy do kolejnego zadania.
Ty, masz może klucz?
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Następne zadanie, którego się podejmiemy, będzie akurat idealnie w naszej całej tutaj trasie.
No.
Drzewo rzeczywistości, a na samym końcu polecimy na tyrolki. Dobra, dawaj Big Boy, wybijamy się tutaj.
To ja mam ten, będę miał tą beczkę siorbu, co tam leży.
Beczka siorbu. A tam jest jeszcze...
No wiesz, ta.
Dobra. No w sumie to tak można. Launchpad może? Dobra, ja się wybijam z launchpada. Mam nadzieję, że dolecę jak najdalej. Tutaj chyba gdzieś drugi launchpad był.
My God, co to za.
Tak, słyszałem tę muzykę country.
No, co nie.
Country. O nie. Dobra, do tunelu aerodynamicznego. Pyk, jest, lecę dalej. Idzie dobrze, idzie dobrze, dolecę do drzewa rzeczywistości. A tutaj w ogóle można na tych muchomorkach skakać.
No.
Ile tutaj dokładnie potrzeba tego? Zdobądź osłonę przy drzewie rzeczywistości.
75.
No to na muchomory i do widzenia.
Dobra, ja stawiam tego kega.
Kega stawiasz? No też można kega postawić. Pyk. No jakie tutaj akrobatyki.
No.
Patrz na to.
Pokaż. O, ja też to mam przecież.
Pyk, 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 pyk. Patrz na to jeszcze przy przeciwniku.
Nie, przeniesiemy.
Jak w Matrixie. <laughs> Jak w Matrixie. Wszystko unikam. Nie no.
Samej Naomi byłoby wstyd.
Fajna emotka.
Dobra, ja proponuję od razu lecieć z następnym, bo strefa nieubłaganie nas goni. No i przejdźmy tutaj do trzeciego zadania. Możemy od razu jeszcze wykonać zadaj obrażenia graczom w 5 sekundach od spinaczki. No to Big Boy, weź go tam nie wykańczaj, skoro nas tutaj biją.
No jest jeszcze drugi jest.
Jest dwóch. Oh my god, ja na muchomora ważę.
Tamten nie
Uwaga. Będzie...
A no jest dwóch.
Znowu pasek wspinania jest zbagowany. Akurat dobrze mamy przeciwników na naszym poziomie. Co to było? <laughs> Co to jest?
Jeszcze jak?
Dobra, to jest na pewno jak nie robić tego. Dobra, na tym drzewie się nie da wspiąć.
Dawaj na tym takim, nie wiem, coś.
Tak, widzę ten klif tutaj. Dobra. Jest. Wspinaczka, wspinaczka, dobra.
Dobra, tylko. O, tu jeszcze trzeci jest w ogóle.
Czy mi w ogóle to zalicza? Czy mi to zaliczyło? Jest! Dobra, ja mu dam podleczyć się trochę.
Dobra, tu masz jeszcze tego.
Dobra.
Kolejnego.
Tak, niech się podleczą, bo tutaj, wiecie, kewa mają.
Aha.
Oh my god, big boy.
Oni agresywni są strasznie. Nie podoba mi się to. Wazzi. Drugi jest tylko, że umieram tutaj.
Podleć się tam na tym grzybie. Ja tutaj usiłuję go jak najsłabiej bić w głowę. Jeszcze przy okazji sobie zaliczam zadanie na obrażenia w głowę. Dobra, big boy, muszę ciebie... No! <laughs> Co jest?
Nie, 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 nie da się na drzewo.
Pijany. Dobra, zostawcie mnie.
Znaczy, weź na drzewo po prostu wejdź.
A czekaj. Oho, dobra, oni się teraz podleczą.
Nie wiem, za tobą jest. Gonicie.
Mam nadzieję, że mnie nie będzie gonić. No weź odpuść.
W ogóle hełm mam.
Ej, kolego. On biegnie za mną.
Nie, oni już idą już.
On biegnie za mną. On się skrada.
Sneaky.
<laughs>
O, co robi? Czemu anulowałeś? Żebyś mnie ten.
Chciałem się lekko przesunąć.
A.
Aha, i anuluję w ogóle. Teraz całkowicie anuluję, ale bez sens.
No.
Kiedyś nie anulowało. Tak samo z apteczką i z shieldami też nie anulowało.
Nie wiem.
Dobra, w ogóle mam jeden nabój, nie?
A, spoko.
Tak więc no, jest słabo.
Powiedz, jak będę mógł ich zabić.
Czekaj, wspina się tutaj.
Oni poszli stąd w ogóle. A nie, dobra, są.
Nie jest. Patrz, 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 patrz. Podnieść się?
Co oni? Nie, on jeden w ogóle. Nie, on go zabił, ten jeden.
Ups, czy mi zaliczyło?
A, nie, ty go zabiłeś, dobra.
Czy mi to zaliczyło, czy nie? Ups, chyba nie zaliczyło. No to sprawdźmy tylko, ile mam obrażeń. 177 dopiero.
Mało.
Ale słabo, ja się tutaj obijałem.
Co tam robi? No właśnie.
Właśnie nie wiem. Dobra, weźmiemy tutaj zlecenie obok drzewa rzeczywistości.
Powinno pójść całkiem nieźle. Niestety strefa nam tutaj, no nie da litości, nie da.
Dobre te grzyby są, ci powiem. Nie da, nie da.
No ale mamy zlecenie.
O, tu na tyrolki nie ma, czy co ja tu robię?
Nie wiem. Ona jest chyba bardziej na południe. Ja proponuję, no niestety ta strefa nam nie siadła, przejdźmy do innej gry i tyle.
No, już nie ma. No.
Tylko jeszcze znajdziemy tutaj tego przeciwnika. O, on jest pod lepkim laskiem.
Jeszcze jest parę zadań, które możemy zrobić.
Mówisz?
Więc, no zadaj obrażenia przeciwnikom z broni legendarnej, zlikwiduj przeciwników będąc chromowanym, otwórz skrzynki i z amunicją lub pojemniki z amunicją w Drzazgolocie.
O. No ogólnie, bo... Nie, Drzazgolot akurat jest w strefie. To tyle nam się udało.
No to tam idźmy.
Pozostało 50 graczy. A w ogóle pochwalcie się w komentarzu, czy zrobiliście już zadania z chromem. Ja już mam wrapa z chromem, ale no zapomniałem go użyć, bo mam Alzheimera.
Masz? O to
Dostałem powiadomienie, gratulacje zdobycia chromu. Dokładnie.
brawo, Wazzi. Jak tam fajnie było robić solo?
Dziękuję, dziękuję, brawo ja. Zarąbiście, wiesz? Przeawczyłem 3T.
A to może być solo bez budowania, czy tylko z budowaniem?
Dobre pytanie. A co, chcesz się zaboksować?
Nie, no po prostu pytam się, które solo, bo to ważne jest.
Ja grałem solo bez budowania i mi zaliczyło normalnie.
A, no to dobrze. To jakieś szanse mam.
<laughs> Jakiej szans?
No nie, no dzika mi zabił.
Dobra, kolego, jadę po ciebie. W sumie jeszcze muszę sobie rybkę złowić, bo ta strefa nie ma litości dla mnie. Oczywiście auto mi wjechało w drzewo.
No i ten mi zabrał chrom.
Tylko jak to zrobić? Tutaj są same drzewa. Kolego? To jest w ogóle jakiś Storm Chaser.
Co?
No tak mi się zdaje. Albo ja tutaj, wiesz, tak. O, płaszczak. Ohoho.
Ja jakiegoś władcę kapusty znalazłem.
No nie gadaj, kolejny level, 112. Oh my god. A potrzebuję jedynie 123 chyba, żeby mieć Spider-Gwen bez kaptura.
Jasne. No. Ciekawe, czy mi się uda zdobyć setny poziom jeszcze dzisiaj.
Jak już bym nie mógł tego kaptura ściągnąć po prostu, nie mogli dodać po prostu stylu odblokowanego. Zapewne to jest styl odblokowany.
Co wolisz ten...
No, bez tego kaptura.
Nie. Rozumiem.
No wiem, ma troszeczkę dużą głowę, ale...
No mano.
Gdzie on mi uciekł? Dobra.
Nie, no nie wiem, no. Mi się w tym kapturze bardziej podoba trzymać.
Ile ja mam tutaj przeciwników? Tylko czekaj, jakby to zrobić?
Ile?
Tutaj ja nie mam gdzie się wspiąć. Tylko żeby nie było faila, nie? Jeszcze padnę na nagrywaniu, na live'ie. Oh my god, dobra, na kaktusa ważę.
O.
Wspiąłem się.
Dobra, to już chyba mi nie zaliczy. To się wspinam drugi raz. Wspinam się znowu. Jest! Zadanie zaliczone jak najbardziej. Pięknie. Ukończ 18 zadań tygodniowych. Koledzy, gdzie wy mi uciekacie? Jeszcze tutaj im pomogę. Dobra, ten mój aim Boga.
On się faksuje jeszcze.
Oh my god, ja nic trafić nie mogę.
Dobra, ja postaram się kolejny klucz znaleźć, chociaż nie wiem, czy mi się uda.
Dobra. Zadanie wykonane, jak widzieliście, możecie się nawet wspinać na kaktusa, na skałę, na cokolwiek, tylko żebyście się wspięli i macie zadanie zaliczone.
No.
113, co się tutaj dzieje? Następne zadanie polega na zlikwidowaniu przeciwników będąc chromowanym. Jak widzicie, ja już tutaj jestem w pobliżu sanktuarium. Dobrze, że wilki atakują auto.
O.
Nie! Cóż. Nie dał mi wyboru. Jeszcze drugi leci, no patrzcie jaki tutaj. Ale dobrze, bo nabiję sobie level pod chrom. I jeszcze sobie zbiorę chrom. Wspaniały. Pamiętajcie, że z chromem możecie robić perpetuum mobile, czyli rzucacie chromem w duże drzewo, farmicie i macie więcej chromu. Czemu ta strefa jest tak daleko?
Jednego zadania w ogóle nie zalicza.
Nie dobijaj, że nie zalicza.
A nie, dobra, zalicza, ale z takim opóźnieniem.
A co normalne, to zawsze zalicza z opóźnieniem.
No. Chyba za dużo damage'a zadałem.
Dobra, jakby co, to pamiętajcie, że możecie sobie tutaj zrobić taką akcję, że lecicie pod Herald, nabijacie sobie broń po prostu do legendarnej i wykonujecie jednocześnie dwa zadania.
No.
Włączacie sobie chromowanie i wbijacie sobie level na broni legendarnej, to zapewne widzieliście już w poprzednich moich filmikach. Niestety Herald mi ginie, bo tak i tyle.
Mam klucz do sejfu na statku.
Bo jest w strefie. Tak więc postaram się tutaj... O! O, z której strony on do mnie strzelał? Ktoś do mnie strzela. Kolego, gdzie jesteś?
Ile tu wolf jest?
<gasps> Jest w kanionie. Dobra. Podjeżdżam go, patrzcie. Glutem. Pyk. I kolejne chromowane gluty. I jeszcze jeden jest.
Ja ci Wazzi polecam na statek przyjść, bo zaraz strefa przyjdzie, otwieram ten safe.
Okej. O nie, chromowany mi się wyłączył. Co jest? Jak ja mam to zrobić?
Ja muszę jeszcze trzech przeciwników zlikwidować? No tak, tak, tak to jest.
No.
Kolego, wyskakuj za skały. Wyskakuj. Dzień dobry. Oj, coś czuję, że zaraz będzie broń legendarna. Dwóch zlikwidowanych. Więc to jest dobry motyw. Jeśli nie chcecie wydawać kasy na ulepszanie broni, możecie sobie zastosować. Nawet kurczaki możecie bić. Patrzcie, gdzie jest kurczak? No dobra, na kurczaku to akurat dużo nie wbiłem.
No, może ktoś safe otworzyć. Na dwa klucze. Tam raczej będzie legendarna broń jakaś.
O, to też można. Dobra, tutaj dobiję jeszcze sobie trzeciego i lecę już do ciebie. Bo ta strefa to...
No już jest w strefie statek jest.
A, no dobra. Czy jednak
Ale safe jest otwarty, to jeśli masz leczenie, to możesz tam pójść i pozbierać.
będzie trzeba kolejną. Albo inaczej, drop jeszcze jest, patrzcie. Jest drop.
Co?
<laughs> W ogóle co się dzieje z tym kegiem, patrzcie na to. Pyk. Pyk. Mam kega na nadgarstku, nie?
Po co to dropa? A, dobra, wiem po co idziesz, rozumiem.
Po legendarną może wypadnie, nie?
A.
Przy okazji, no bo jeszcze nie mam wbitego legendarnego chromu.
No ja ci mogę dać, bo mam legendarną broń.
O, to czekaj, jak mi nie spadnie z tego. To gdzie jest ten balon? On jest tutaj!
Na drzewie. No.
A, na innym drzewie. No nie. No ta strefa już bije za bardzo dużo. O, jest legendarna snajperka. Ale czy ucieknę?
No to ciężko będziesz miał.
Czy ucieknę? Czy ucieknę? Czy ucieknę? Jest, uciekłem.
Nie.
Udało mi się, tak więc widzicie, z dropu. A, ta strefa akurat daleko nie leciała, więc nie ma tragedii. Lecę tutaj zniszczyć trzeciego przeciwnika.
No.
Wchromowanym. Nie ma, oczywiście nie ma przeciwników. Uciekli wszyscy. O! Jest, słyszę. To jeszcze jakiś progres wbije poruszania się jako chrom.
Oh my god.
Bym się nie zdziwił. 100 tysięcy. Nie ma ich. O, kolego! Dzień dobry.
No jest trzecia osoba. O, nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Się nie bawimy. No i jak widzicie, musimy zranić przeciwników z broni legendarnej. O, jeszcze mnie podjeżdża. Dobra.
Agresywny.
150. Powalony. To jest broń legendarna.
No, ale to ma takie opóźnienie, ci powiem, że będziesz musiał trochę zaczekać.
To może sobie wbiję jeszcze na tym chromie broń legendarną.
Nie wiem, czy dasz radę.
O, jest, już mam broń legendarną.
A, dobra. Tyle ci brakowało.
Dobra, ale no coś widzę, że... O, jest, zaliczyło. Zranić przeciwników z broni legendarnej. Mission complete. Czyli no, zalicza z opóźnieniem.
No.
Pamiętajcie o tym, że nie musicie wydawać kasy na broń legendarną, tylko sobie ją możecie zupgrade'ować z chromowanej. Przedostatnim zadaniem, które nam pozostało w tygodniu drugim, jest otwarcie skrzyni lub pojemników z amunicją w Drzazgolocie. W sumie Big Boy możesz lecieć ze mną, bo to nawet pojemniki mają być. Spokojnie by wystarczyło.
Znaczy ja już mam zrobione, więc nie muszę.
A, zrobiłeś, proszę.
No.
A zdążyłeś tutaj dolecieć w tamtej misji. No, mnie niestety strefa złapała.
No tak, niestety.
Nie mogłem chromu dobić. Dobra, i... Dzień dobry. Czarnosercy. Tak jest, fajnie, dzięki za potki. Dzięki, dzięki. O, więcej broni, a chcę skrzynki. Gdzie to jest twoja kajuta? Co to za bieda? Tutaj nawet skrzynki nie ma w jego kajucie.
Biedny jakiś ten pirat.
Biedny ten statek.
A.
Dobra, ja lecę do ładowni. O, jest skrzynia z płodami rolnymi. Tak ona się pięknie, fantastycznie się nazywa. <laughs> Skrzyni nam nie zalicza.
To szukaj pojemników.
Kalipa trochę. O, proszę, pojemnik z amunicją. Tutaj na barku pirackim. Ryby, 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 nie ma nic więcej. Tutaj też nie ma. Co to za statek? Armaty. Dobra, ja myślę, że ja po prostu muszę zlecieć do ładowni. Dobra, jest pojemnik. Sprawdźmy jeszcze na końcu. O, jakaś lepsza broń. Wow, pierwsza skrzynia na całym statku. Jest klucz, Big Boy.
O, ja też mam właśnie klucz.
I legendarny pistolet. Co się tutaj dzieje? Dobra, ja lecę do ładowni.
Bogactwo.
Dobra, wbiłem tutaj. Jak na imprezę. O, mamy jeden pojemnik. Dobra, 4 pojemniki. O, znowu płody rolne. Ja nie wiem, ci piraci tylko chyba te kokosy jedzą.
W końcu spamsu.
Tutaj nic nie ma. Cytrusy powinni jeść. Wiesz, szkorbut i te rzeczy.
No.
O, proszę. Aha. O! Pojemnik z amunicją idealnie w więzieniu.
No.
I tutaj jeszcze jakieś skrzynie są. Gdzie te skrzynie? Niżej? Pod podkład. A, to jest safe! Ha! Widzicie, to możecie sobie safe otworzyć. Użyj klucza.
No.
Musiałbym jeszcze drugi znaleźć. Czy to co mówiłeś, żeby...
No ja mam teraz dwa.
No. No to wystarczy. W sumie tych pojemników to jest taka masa z amunicją, że to spokojnie 3 osoby nawet bez tego zrobią. A czy tutaj jeszcze pod podkładem coś jest? Bym chciał sprawdzić. Nie, chyba nie ma nic. No ale jak otworzycie safe, ile tam jest? Tam są na pewno dwa zrzuty zaopatrzenia. Do tego dwie chyba epickie skrzynie. No i pojemniki z amunicją. O, tu jest kolejny jeszcze pojemnik z amunicją, to nie musicie się nawet bawić w szukanie kluczy. Jakby co widzicie, sejfik jest, otwieracie i lutujecie, macie czteroosobową ekipą, całe zadanie zrobione. A ja lecę z Big Boyem już do ostatniego zadania. No i ostatnie zadanie polega na trafianiu celi zjeżdżając na tyrolce. Gdyby cały tutaj ten nasz plan wyszedł, mieliśmy jechać na jaskinię Ubawu statek, drzewo rzeczywistości i na końcu przykładowo tu, na zachód od jaskini Ubawu lub po drodze, albo na południe od Lepkiego Lasku. Niestety to nie wypaliło i w takim razie w tej grze będę musiał się wybić Lśniącej Laguny w tą stronę. Zdaje mi się, że to jest najbliżej, zwłaszcza że to jest w strefie. Nie będę musiał się tam przejmować. No więc tak. Oh my god. To się wybiłem. Brawo ja. Spider-Gwen, no co ty tak słabo skaczesz, no.
Gratulacje. Nogi ją bolą za kwasy.
Nogi ją bolą, zakwasy ma, chyba tak. Dobra, no i wlatujecie tutaj na balon. Tak, wybijacie się, jej, i lecimy na tyrolki. O, już do mnie nawala. Z cichej cieśniny. Proszę, komandos, widzicie go? Ja go widzę, tutaj jest. Przydałaby mi się jakaś fura, byłoby szybciej znacznie, tylko jak zawsze, fury wszystkie z blokadami. A czemu nie? Dobra, biorę pick-upa.
Super.
Ach, zahaczyłem tyłem, myślałem, że tak ładnie ominę.
Nie ma tak łatwo.
Nie ma tak łatwo. Dobra, na szczęście mam pick-upa, to sobie zaraz tutaj zjadę na tą drogę polną. Pyk. No i zobaczymy, czy te wspaniałe bronie, które zebrałem, starczą mi na szybkie zrobienie zadania. 250 metrów. Przez chwilę myślałem, że ten fast jedzie, no ale niestety nie jedzie. Dobra, jest tyrolka. Tylko gdzie są te cele? O, dobra, cele banalne, jak widzicie. <laughs> W ogóle sprawdźmy jeszcze, czy da się to zrobić na glitchu. O, jednak nie, zabezpieczyli a skubańce. Wow, to była całość zadania, nie? A jak? No, 3, 3, 3, myślałem, że już 2 na 3, coś się zbagowało. No i wszystkie zadania, jak widzicie, macie w banalny sposób wykonane. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, komentarze, które z zadań było dla Was najcięższe, które zadanie było dla Was najłatwiejsze, który level macie już wbity, czy mnie dogoniliście, czy mnie przegoniliście. Jeśli byście chcieli, no nie, dziku, zostaw mnie, wesprzeć kanał, możecie również skorzystać z kodu WazziGaming. Zapraszam również na naszego Discorda Wazzilandia. Link znajduje się do niego na stronie głównej YouTube'a po prawej stronie w rogu, tam jest opis na banerze. A jeśli jeszcze nie followujecie mojego kanału i chcielibyście zostać na dłużej, zapraszam do skorzystania z opcji subskrybuj wraz z dzwonem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ja Wam życzę miłego dnia, wieczora, w zależności od godziny, w której to oglądacie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!